Kto jadł obiad z Abrahamem? Rozdział siódmy. Naczelny dowódca. Bóg ukazał się Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi w postaci ludzkiej oraz zawarł z nimi przymierze. Anioł Jahwe wyprowadził dzieci Izraela z Egiptu i dał im dziesięcioro przykazań. Ten sam Bóg, anioł, człowiek, towarzyszył im później podczas podboju ziemi Kanaan. Na tym etapie poznali go z jeszcze innej strony, jako naczelnego dowódcę anielskich armii. W noc poprzedzającą walkę o Jerycho Jozue doświadczył cudownego spotkania z Bogiem Aniołem Człowiekiem. Gdy Jozue znajdował się w pobliżu Jerycha, podniósł oczy i ujrzał męża stojącego naprzeciw niego z obnażonym mieczem w ręku. Jozue poszedł do niego i zapytał: należysz do nas, czy też do nieprzyjaciół naszych? Odrzekł mu: nie, jestem wodzem zastępów Jahwe. Teraz przybywam. Wtedy Jozue upadł twarzą do ziemi i oddał mu pokłon, a potem zapytał go: co rozkaże mój pan słudze swemu? Na to rzekł Jozuemu wódz zastępów Jahwe: zdejm sandały z nóg twoich, bowiem miejsce, na którym stoisz, jest święte. I uczynił tak Jozue. Księga Jozuego pięć, trzynaście do piętnastu. Fragment ten zapiera mi dech w piersiach. Słowa wódz zastępów Jahwe są w oryginale hebrajskim zapisane z łącznikami, przez co tworzą jedno słowo, jedno imię. Dziś nazwalibyśmy go naczelny dowódca. Dowódca kierujący całością sił zbrojnych Izraela nosi tytuł Ramat Kal, co oznacza zwierzchnik głównego dowództwa. Jest to stanowisko porównywalne z przewodniczącym kolegium połączonych szefów sztabów w Stanach Zjednoczonych. W poprzednim rozdziale poznaliśmy Jeszuę jako prezydenta władzy ustawodawczej oraz sędziego Sądu Najwyższego. Nadszedł czas, aby poznać go jako naczelnego dowódcę sił zbrojnych. Kim on jest? Nie może to być nasz niebiański Ojciec, ponieważ jest opisany jako człowiek. Nie może też być zwykłym aniołem, ponieważ Jozue nazywa go Panem i oddaje mu chwałę. Ów człowiek nakazuje Jozuemu ściągnąć obuwie, ponieważ miejsce, na którym stoi, jest święte. Zdanie to jest dokładnym cytatem słów wypowiedzianych przez anioła Jahwe do Mojżesza w płonącym krzewie. Księga Wyjścia trzy pięć. Jest to jednoznaczne stwierdzenie: jestem tym samym, który ukazał się Mojżeszowi w krzewie.
Zaskakujące może być to, jak szybko i z jaką łatwością przychodzi Jozuemu oddanie mu czci i bycie mu posłusznym. Wydaje się, że Jozue znał go już wcześniej. Mogło tak być, ponieważ Jozue towarzyszył Mojżeszowi wielokrotnie, gdy ten spotykał się z aniołem Jahwe na pustyni. Czasami nawet pozostawał w przybytku po tym, jak Mojżesz już z niego wychodził. Księga Wyjścia trzydzieści trzy, jedenaście. Jozue nie rozpoznał go od razu, ponieważ tym razem przyszedł on z nieco inną misją. Lecz gdy tylko anioł Jahwe przemówił, Jozue od razu zorientował się, z kim ma do czynienia. Jak niezwykła była to chwila, wnosząca nową inspirację i nowe objawienie o tożsamości tej osoby. Okazało się, że jest on jeden, człowiekiem. Jasno i wyraźnie mówi o tym werset trzynasty. Dwa, dowódcą armii. Mowa o tym w wersecie czternastym. Trzy, aniołem, jako członek armii anielskich. Cztery, Bogiem, podającym się za ja jestem z płonącego krzewu. Pięć, Panem, ponieważ Jozue oddaje mu chwałę. Wszystkie te właściwości tworzą matematyczny zbiór, któremu nie możemy przyporządkować żadnej osoby poza jedną. Nowe Przymierze nie przypisuje tej mieszanki atrybutów nikomu innemu poza Jeszuą, Jezusem. Jedyny logiczny wniosek jest taki, że dowódcą napotkanym przez Jozuego musiał być Jeszua. Imię Jozue w języku hebrajskim brzmi Jehoszua i jest to praktycznie rzecz biorąc to samo imię co Jeszua. Jeszua jest wersją skróconą imienia Jehoszua. Jeszua zostaje nazwany po Jehoszui lub odwrotnie. Jest to spotkanie pomiędzy Jozuem i Jezusem. Nazywam je spotkaniem między dużym J i malutkim J. Powierzone im zadania również były do siebie podobne. Jeszua jest obrazem Jehoszui, a Jehoszua jest obrazem Jeszui. Zauważ, w rozważanym fragmencie otrzymujemy też jednowyrazową, dotkliwą nauczkę dotyczącą Bożej suwerenności. Często chcemy wiedzieć, tak jak Jozue, czy Bóg jest po naszej stronie, czy nie. Traktujemy go niemalże jako kibica Pucharu Świata. Jesteś za Hiszpanią czy za Holandią? Ale anioł Jahwe nie udziela odpowiedzi na pytanie, czy jest po stronie Izraela, Czy po stronie jego wrogów? Odpowiada po prostu nie. Nie chodzi o to, po której On jest stronie, ale o to, czy my jesteśmy po Jego stronie. On nie jest stronniczy. Gdy my opowiadamy się po Jego stronie, również On jest po naszej stronie. Jest suwerennym Panem. Gdy Izrael zgrzeszył, Bóg go ukarał. Gdy Izrael żył zgodnie z przymierzem, Bóg walczył za niego. W omawianym przypadku prawdziwie walczył w ich sprawie. Jeśli głębiej zastanowimy się nad tym fragmentem, zauważymy od razu, że czegoś tu brakuje. Mamy dowódcę armii, ale gdzie się podziała sama armia? Prorok Elizeusz znalazł się w odwrotnej sytuacji. Widział armię bez dowódcy. Był on otoczony przez wielkie wojsko syryjskie, przybyłe, aby go zaatakować. Cała armia przeciwko jednej osobie. Sługa Elizeusza zaczął panikować. Prorok zachęcał go, aby przestał się martwić, ponieważ po ich stronie walczy więcej niż po stronie ich wrogów. Następnie pomodlił się, aby jego słudze również było dane ujrzeć to, co widział on sam. Jahwe, otwórz jego oczy, aby zobaczył. Jahwe otworzył oczy chłopca i oto ujrzał górę pełną koni i ognistych rydwanów wokół Elizeusza. Druga Księga Królewska, rozdział szósty, werset siedemnasty. Mamy tutaj armię, ale nie widzimy jej dowódcy. Zwróć uwagę, że żołnierzami są aniołowie posiadający konie i ogniste wozy. Znajdują się na szczycie góry, z czego możemy wnioskować, że osiedli na niej po zejściu z nieba. W piątym rozdziale Księgi Jozuego widzimy dowódcę bez armii. W szóstym rozdziale drugiej Księgi Królewskiej widzimy armię bez dowódcy. Czy jest jakieś miejsce w Biblii, gdzie widać jednocześnie armię i dowódcę? Tak. Potem ujrzałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, co na nim siedzi, zwany wiernym i prawdziwym. Oto sprawiedliwie sądzi i walczy. Oczy jego jak płomień ognia, a na jego głowie wiele diamentów. Ma wypisane imię, którego nikt nie zna oprócz niego. Odziany jest w szatę we krwi, skąpaną, a jego imię nazwano Słowo Boże. Wojska, które są w niebie, towarzyszyły mu na białych koniach. Wszyscy byli odziani w biały bisior. Księga Objawienia, rozdział dziewiętnasty, wersety od jedenastego do czternastego. Dziewiętnasty rozdział Księgi Objawienia ukazuje nam dowódcę u boku swej armii. Jest to ta sama armia z końmi i ognistymi wozami, które wcześniej wstępowały z nieba.
Ma też tego samego dowódcę. Związek zachodzący pomiędzy dziewiętnastym rozdziałem Księgi Objawienia a piątym rozdziałem Księgi Jozuego jest niezwykle znaczący. Księga Objawienia potwierdza, że dowódca z Księgi Jozuego to rzeczywiście Jeszua. Zbieżność tych dwóch obrazów niebiańskiego dowódcy armii zespala w jedno światopogląd Nowego i Starego Przymierza, czyli światopogląd chrześcijański z żydowskim. Przy właściwym zrozumieniu staje się motywem konsekwentnie łączącym poszczególne fragmenty Pisma Świętego w spójną całość. W piątym rozdziale Księgi Jozuego widzimy dowódcę. W szóstym rozdziale drugiej Księgi Królewskiej widzimy armię. W dziewiętnastym rozdziale Księgi Objawienia dostrzegamy zarówno dowódcę, jak i armię. Czy jest jakiś fragment w Biblii ukazujący miejsce, w jakim znajduje się armia wroga, przeciwko której wyruszają do walki? Gdzie jest wróg? Gdzie toczy się wojna? Odpowiedzi udziela prorok Zachariasz. Oto nadchodzi dla Jahwe dzień, w którym podzielą w tobie łup, na tobie zdobyty. Zgromadzę wszystkie narody do bitwy o Jerozolimę. Miasto zostanie zdobyte. I wyruszy Jahwe i będzie walczył przeciwko tym narodom, jak zwykle walczył w czasie bitwy. Stopy jego oprą się w owym dniu o górę oliwną, położoną na wschód od Jerozolimy. Wówczas przyjdzie Jahwe, Bóg twój, a z nim wszyscy święci. Księga Zachariasza czternaście jeden do dwa. Księga Zachariasza czternaście, trzy, cztery i pięć. O ataku narodów na Jerozolimę czytamy w Księdze Zachariasza wielokrotnie. W rozdziale dwunastym, werset trzynasty, rozdział dwunasty, werset szósty, rozdział dwunasty, werset dziewiąty, rozdział czternasty, werset dwunasty i rozdział czternasty, werset szesnasty. Dzień Jahwe, o którym tu czytamy, znany jest w kręgach chrześcijańskich pod nazwą Powtórne Przyjście. Prorocy Izraela pisali o nim jako o wielkim i strasznym dniu Jahwe. Ten wielki i straszny dzień Jahwe według myśli żydowskiej i powtórne przyjście Jeszui według nomenklatury chrześcijańskiej jest tym samym wydarzeniem, które nastąpi w tym samym dniu o tej samej porze. I będzie Jahwe królem całego świata. W owym dniu Jahwe będzie Bogiem jedynym i tylko Jego imię będzie czczone. Księga Zachariasza czternaście dziewięć. Tego dnia wszystkie elementy złożą się w jeden obraz. Anioł Jahwe nie zostanie sztucznie rozdzielony do pełnienia poszczególnych ról jako ten, kto zawarł przymierze z Abrahamem, kto nadał prawo Mojżeszowi i kto dowodził armią Jozuego. Wypełni on wszystkie te role jednocześnie. Będzie królem całej ziemi.
Jego królestwo będzie się rozciągało z Jerozolimy na wszystkie narody świata. Nie będzie już więcej podziału na wierzącą resztkę Izraela i na Kościół. Mesjańskie królestwo przyniesie ziemi pokój i dobrobyt na tysiąc lat. Zauważ, że cytowany powyżej fragment Księgi Zachariasza czternaście cztery mówi o tym, że jego nogi staną na Górze Oliwnej. To te same nogi, które stały na Górze Oliwnej w Dziejach Apostolskich, rozdział pierwszy, werset jedenaście dwanaście, tak jak nogi te oderwały się od ziemi w pierwszym rozdziale Dziejów. Tak też powrócą na ziemię, jak to opisuje czternasty rozdział Księgi Zachariasza. Wyraz tłumaczony tu z hebrajskiego jako nogi jest tym samym, który występuje w Księdze Wyjścia dwadzieścia cztery dziesięć, gdzie czytamy o tym, jak starsi Izraela ujrzeli jego ludzkiego kształtu stopy i nogi. Nogi te ujrzane przez nich na górze Synaj ponownie zostaną ujrzane na Górze Oliwnej. Ten sam Bóg człowiek, którego widzieliśmy w Księdze Rodzaju, Księdze Wyjścia, Księdze Jozuego, Księdze Zachariasza, Dziejach Apostolskich i Księdze Objawienia, przyjdzie stoczyć bitwy czasów ostatecznych i rządzić ziemią z Jerozolimy. Dziewiętnasty rozdział Księgi Objawienia i czternasty rozdział Księgi Zachariasza to dwa najklarowniejsze obrazy powtórnego przyjścia Jeszui, Jezusa, jakie znajdujemy w całej Biblii. W Księdze Objawienia widzimy ten moment z perspektywy nieba, w Księdze Zachariasza natomiast z perspektywy ziemi. Jeśli połączymy te dwa obrazy w jedno, wiele wątpliwości dotyczących czasów ostatecznych zostanie rozwianych. Gdy dostrzeżemy Jeszuę w postaci dowódcy niebiańskich armii, zarówno we fragmencie z Objawienia, jak i z Księgi Jozuego, dowiemy się wiele na temat jego boskości i autorytetu sprawowanej przez niego władzy. Jeśli będziemy postrzegać bitwy z Księgi Objawienia i Księgi Zachariasza jako tę samą bitwę, dowiemy się wiele na temat powtórnego przyjścia i tysiącletniego królestwa. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat związku poruszanych kwestii z czasami ostatecznymi, polecam książkę Iraq to Armageddon, wydaną przez Destiny Imagine Press. Celem książki, którą trzymasz w ręku, nie jest wyjaśnienie zagadnień związanych z czasami ostatecznymi. Chcemy dokonać porównania pomiędzy nowotestamentową osobą Jeszui Jezusa, a starotestamentowym aniołem Jahwe. W niniejszym rozdziale próbujemy zrozumieć rolę Jeszui jako dowódcy armii. W Izraelu każdy młody człowiek, ukończywszy szkołę średnią, odbywa służbę wojskową. Odbył ją również wszystkie moje dzieci. Ziemskie wojska Izraela są wspomniane w Piśmie Świętym dość często.
Okazuje się, że istnieje związek pomiędzy nimi a anielską armią Boga Izraela w niebie. Mój najstarszy syn Heskiel służy jako kapitan w izraelskim wojsku. Jest oddanym, pełnym Ducha Świętego chrześcijaninem. Ma żonę i malutką córeczkę. Z charakteru jest człowiekiem niezwykle łagodnym. Jednocześnie dzięki swemu doświadczeniu przywódcy dobrze rozumie, co znaczy autorytet, stawianie czoła przeciwnościom i nie cofanie się przed nadciągającym wrogiem. Pewnego razu powiedział mi, jeśli ktoś naciera, by cię zabić, nie masz innego wyjścia, jak tylko pozbawić go niezbędnych środków, by nie mógł tego zrobić. W Heskelu widzę coś z Jeszui. Jednocześnie jest w nim łagodność baranka i siła dowódcy armii. Posługuję się tym przykładem, aby nieco zobrazować sposób, w jaki Jeszua może jednocześnie łączyć w sobie cechy zarówno łagodne, jak i te niezbędne podczas działań wojennych. W starożytnym Królestwie Izraela miała miejsce duchowa koordynacja między anielską i ziemską armią. Dawid, zanim wyruszył na jakąkolwiek bitwę, pomodlił się, aby dowiedzieć się, czy Pan chce, by walczył. Odpowiedź mogła brzmieć tak lub nie. Następnie Dawid modlił się ponownie, aby wiedzieć, kiedy i w jaki sposób walczyć. Dawid sam nie inicjował bitew, ale podporządkowywał się woli Pana, jemu zostawiając podjęcie decyzji i kierownictwo. Pewnego razu Pan kazał mu czekać i nasłuchiwać odgłosów maszerującego wojska, które miało przejść na wysokości wierzchołków rosnących tam drzew. Druga Księga Samuela pięć, dwadzieścia trzy do dwadzieścia pięć. Nie wyglądało to tak, że armie anielskie po prostu podążały za da- Dawidem. Nie, to on ich szukał i podążał za nimi. Armia duchowa brała na siebie większy ciężar niż armia ziemska. Tym, co je łączyło, był związek przymierza. Dla Dawida wielką radością było uwielbić Pana muzyką i oddawać mu cześć. Z drugiej strony znał Pana również jako dowódcę armii. Wielu prosi Pana dzisiaj, aby dał im serce Dawida. I słusznie. Aby mieć serce Dawida, musimy uczynić uwielbienie i oddawanie Bogu czci największym priorytetem naszego życia. Musimy też uwrażliwić się na Bożą wolę i być jej posłuszni. Oprócz tego musimy poznać Pana jako naczelnego dowódcę. Nie znając wojowniczego oblicza Jeszui, nie znamy Jego samego. Ponieważ Jeszua dwa tysiące lat temu przyszedł na świat jako baranek ofiarny, wielu ludziom trudno jest wyobrazić go sobie jako dowódcę armii. Tymczasem jedynie dzięki tej świadomości będziemy w stanie wytrwać w chwilach duchowych bitew i ucisków czasów ostatecznych.
Podczas gdy na przestrzeni ostatnich lat różne narody świata, międzynarodowe media i islamski dżihad zagorzale atakują Izrael, setki mesjanistycznie wierzących Żydów, chłopców i dziewcząt służą w izraelskiej armii. Z powodu toru, jaki obierają bieżące wydarzenia i mając na uwadze proroctwa o czasach ostatecznych, jest niezmierne istotne i niecierpiące zwłoki, by chrześcijanie na całym świecie poznali Jeszuę jako dowódcę armii Boga Izraela. Mam nadzieję, że objawienie o Jeszui jako naczelnym dowódcy pomoże przygotować Kościół na czasy ostateczne. Duch Święty od jakiegoś czasu nieustannie kładzie mi na sercu to pilne polecenie. Przygotuj Kościół tak, by stał u boku Izraela podczas wydarzeń czasów ostatecznych, które doprowadzą do powtórnego przyjścia Jeszui. Jeśli twoje serce potwierdza prawdziwość tego słowa, proszę, podziel się tym nawołaniem z innymi. W księdze Jozuego anioł Jahwe mówi, że nie chodzi o to, czy jest po naszej stronie, ale czy my jesteśmy po jego stronie. Księga Jozuego pięć czternaście. W księdze Zachariasza jest mowa o tym, że przyjdzie on walczyć przeciwko wszystkim, którzy zaatakują Jerozolimę. Rozdział czternasty, werset trzeci. Wielu Żydów odrzuca Jezusa, skupiając się tylko na odzyskaniu Jerozolimy. Wielu chrześcijan chce powrotu Jezusa bez kontekstu Jerozolimy. Świecki humanizm i wojownicy islamskiego dżihadu stoją w opozycji zarówno do Żydów, jak i do chrześcijan. Nie chodzi tu jednak o to, czego my chcemy, ale o to, czego On pragnie. Gdy Jezus przyjdzie, czy będziesz walczył dla Niego, czy przeciw Niemu? A może zwyczajnie weźmiesz nogi za pas?